Cześć Michał.
Cześć.
E, mam kilka pytań. Jesteśmy po konferencji Ampio. Tak naprawdę było to pierwsze forum Ampio. Rozpoczęliśmy to w tym roku. Mam nadzieję, że nie jest to ostatni raz i że będzie to nasz rytuał. E, w każdym razie chciałam się Ciebie zapytać e, o cele e, Ampio na kolejny rok. Jak Ty to widzisz z perspektywy właściciela? E, co sądzisz?
No myślę, że przyszły rok skupimy się głównie na problemach energetycznych. No to też pokazuje, co jakby kontynuujemy to, co pokazaliśmy na dzisiejszym Global Forum, czyli moduły, które mierzą prąd na każdym wyjściu, co dotyczy i przekaźników, i wyjścia, wyjść Open Collector, więc będziemy mieli pełne dane, dodatkowo moduły, które zliczają impulsy oraz dane z liczników, więc będziemy mieli tak naprawdę mocny background pod przy-, przygotowanie profesjonalnego systemu do zarządzania energią, bo wiadomo, że potrzebne są dane, więc te dane, jeżeli chcemy zrobić system, który będzie relatywnie skuteczny, no to dane, które w tym roku zaczniemy zbierać przy podstawie nowych, nowych modułów, posłużą nam do przygotowania systemu zarządzania energią z prawdziwego zdarzenia.
No właśnie, no bo będziemy wprowadzać moduł, e, który, dzięki któremu tak naprawdę będziemy w stanie zmierzyć realnie pobór prądu przez e, poszczególne urządzenia.
Dokładnie tak, nawet tu nie chodzi o sam konkretny jeden moduł, tylko o całą rodzinę, czyli trend, dlatego to było trochę jako nowości sprzętowe, bo nie dotyczy to e, stricte jednego modułu, tylko dotyczy to wszystkich modułów Ampio, tak samo jak z napięciem zasilania, które zwiększamy do czterdziestu ośmiu woltów, spada nam e, znacznie prąd e, zużyty, wiadomo, że moc pozostaje ta sama, aczkolwiek przy wyższym napięciu niższe spadki e, i, i sumarycznie niższe zużycie prądu.
Okej, to to jest o planach na przyszły rok. A jeszcze jakbyś mógł podsumować właśnie ten miniony rok, e, co jakieś takie najważniejsze rzeczy, które się wydarzyły w Ampio e, i tak naprawdę co przyczyniło się do największego rozwoju firmy w tym zeszłym roku.
No, myślę, że to bezapelacyjnie był designer, ale ogólnie e, skupienie się na, taki, na trochę na uspokojeniu, bo zeszły rok był bardzo e, burzliwy, więc tak naprawdę wprowadzenie no, nowego oprogramowania, zapewnienie całej ciągłości wstecz, bo tak naprawdę designer możemy zainstalować w urządzeniach produkowanych piętnaście lat temu, więc e, no, dla nas uważamy to za sukces, no bo zawsze e, kierujemy się tym, że jeżeli ktoś kupuje Ampio, no to chcemy, żeby po dziesięciu latach nadal otrzymywał najnowsze aktualizacje, nadal otrzymywał najnowszą aplikację, żeby nie było to tak, że ktoś za trzy lata musi wymienić i wydaje mi się, że to też jest trochę naszym celem ogólnie na przyszłość, żeby pozostawać jakby w tym trendzie. Może to nie jest trend, bo trochę to jest takie płynięcie pod prąd, patrząc na globalizację i na konsumpcjonizm, aczkolwiek chcielibyśmy, żeby nasze produkty były bardzo trwałe, stąd też planujemy wprowadzić serię Pro, która będzie miała osiem lat gwarancji, żeby wydłużać ten czas, żeby rzeczy, które są związane z Ampio, kojarzyły się, że są rzeczami na lata.
A jakie kluczowe trendy technologiczne widzisz, widzisz w dziedzinie smart home na kolejne lata?
No myślę, że tutaj mat, protokół Matter, który jest aktualnie w wersji testowej.
Możesz rozwinąć, czym jest Matter?
E, tak, to jest, to jest standard, który powstał dla automatyki budynkowej, czyli kiedyś dodawanie nowych urządzeń było skomplikowane i jakby trzeba było polegać na danym producencie, na danym modelu urządzenia. Teraz jest jeden standard, za którym większość producentów podąża, no podobnie jak Ampio, dzięki czemu pozwoli, żeby ten cały system był spójny. Czyli nie będzie problemu, żeby do, dołożyć kolejną rzecz do, do systemu, bo po prostu będzie to jakby e, tak naprawdę w końcu zunifikowane. Nie było tego wcześniej, tak naprawdę no, system Matter ma jed, rok, dwa, a tak naprawdę dopiero no, w tym roku wychodzi tekst takiego, e, z takiego, wychodzi na taki dojrzały produkt.
Okej, czyli to jest powiedzmy taka w miarę nowość.
Tak, więc tak, to jest nowość, my staramy się podążać właśnie za tymi trendami, bo, bo ten system, znaczy finalnie, kiedyś tego nie było, więc kiedyś każdy musiał e, tworzyć własne rzeczy, no teraz możemy, e, wiadomo, nadal tworząc własne produkty, ale jesteśmy kompatybilni z całą resztą, więc to nie jest tak, że Ampio jest e, niezastąpione, można powiedzieć, jest zastąpione, dlatego możemy się skupić tym, żeby dostarczyć najlepszy produkt, czyli żeby, jeżeli ktoś wybierze Ampio, to wybiera go ze względu na jakość i w jaki sposób jest zrobiony, ale Ampio jest kompatybilne ze, ze wszystkimi standardami, które istnieją na rynku. E, więc no jakby chcemy podążać, ale chcemy też wyróżniać się przede wszystkim jakością.
Super. E, teraz troszkę inny temat. Chciałam się zapytać, e, jak Ampio e, zamierza wspierać swoich instalatorów i dystrybutorów w najbliższym czasie? Jakie pomysły właśnie na to wsparcie?
No przede wszystkim myślę, że w dużej mierze kontynuować to, co do tej, do tej pory robiliśmy, czyli chcemy tak naprawdę zbliżać ten kontakt. To trochę pokazuje, dlatego też zrobiliśmy to Ampo, Ampio Forum, ze względu na to, że chcieliśmy spotkać się z instalatorami. To jest taka no fajna, znaczy fajna, z mojej perspektywy fajna rzecz, bo czasem z wieloma instalatorami, których dzisiaj poznałem pierwszy raz w życiu osobiście, już rozmawiam od kilku lat. Więc chcielibyśmy po prostu być w tej bliższej relacji, skupić się po prostu na jakości, nawet nie na ilości, ale żeby po prostu ta relacja była taka, że, że instalatorzy wiedzą, że mogą na nas polegać, że jeżeli coś potrzebują, to, to my jesteśmy w stanie to dostarczyć i zrobić fajny dla nich produkt. Wiadomo, że chcemy też jakby dla instalatorów, chcemy dla instalatorów dostarczać jakby, żeby zaspokajać ich potrzeby, no ale też chcemy, można powiedzieć, żeby to było obopólne, więc chcemy podnosić ogólnie jakość Ampio, więc chcemy też tych, można powiedzieć, instalatorów szkolić, ale też jakby wymagać, żeby oni też podnosili swoje kwalifikacje i pozostawali razem z nami w najnowszych trendach, w najnowszych trendach jakościowych, żeby to, ten produkt po prostu był bardzo spójny Ale na bardzo wysokim poziomie, bo lepiej mieć mniej dobrych instalatorów i potem być zadowolonym z tego, co się robi, niż iść na ilość e, i chcieć przyciągnąć jak największą ilość, ale nie, za tym nie pójdzie jakość, bo też to się odbije na klientach tak naprawdę, bo jeżeli pójdziesz na ilość, na bardzo dużo instalatorów, z którymi nie będzie kontaktu, których nie będziemy znali, e, to tak naprawdę nie pozwoli nam to rozwinąć produktu, no bo można powiedzieć, że nasz produkt trochę powstaje dzięki instalatorom, no bo nam się wydają jedne rzeczy przed monitorem, a drugie rzeczy są takie, które nam ludzie mówią z rzeczywistych instalacji i rzeczywiste problemy, z jakimi się borykają.
Myślę, że też e, to, w jaki sposób e, dajemy im wsparcie, to też w sumie między innymi e, fakt, że e, bardzo cenny jest dla nas jako Ampio ich feedback, e, że przy rozwoju właśnie różnych rozwiązań i produktów bardzo liczymy się z ich zdaniem. Tak jakby chociażby teraz, jeżeli wprowadzimy M Dota T sześć, e, to tak jak Mateusz wspomniał w prezentacji, e, chcemy wspólnie rozwijać ten produkt, liczymy na ich feedback e, i dzięki temu mamy nadzieję, że po prostu będzie on spełniał wszystkich oczekiwania.
Tak, dokładnie. No i właśnie dzięki temu można powiedzieć też pozyskaliśmy część instalatorów, bo po prostu słuchamy ich potrzeb, no bo to jest, e, oni są najbliżej klienta, wiedzą, co trzeba zrobić, no i, no i chcemy kontynuować ten trend. Więc jakby wydaje mi się, że to jest nasz e, najważniejszy cel, żeby nie zmieniać tego, w sensie, żeby pozostać w takiej e, pozytywnej relacji i starać się po prostu e, dostarczać e, rozwiązania jak najwyższej jakości.
Pewnie. Czy przewidywane są nowe linie produktów Ampio w najbliższym czasie?
Tak jak wspomniałem wcześniej, że chcemy prowadzić serię modułów Pro, które będą jakby potrafiły sprostać jakby większej gamie rozwiązań. Bo wiadomo, mamy w zwykłej serii czasem mamy w przypadku bardzo skomplikowanych rozwiązań, mamy ograniczoną liczbę pamięci, więc chcielibyśmy dostarczyć moduły, które będą potrafiły sprostać większej ilości zadań. Czyli więcej funkcji, więcej pamięci. No, podobnie trochę jak to z telefonami. Czasem mamy sześćdziesiąt cztery gigabajty, bo nie wiem, my nie robimy zdjęć, ale jeżeli ktoś, e, nie wiem, jest fotografem i chce mieć e, zdjęcia najwyższej jakości, to kupuje telefon, który ma jeden terabajt, e, co jest oczywiste i chcielibyśmy po prostu to rozróżnić, no bo widzimy, że, że e, jakby spektrum zastosowań Ampio jest tak szerokie, że znajduje się też e, nisza na to. Więc to jest no, bardzo fajne, bo to jest od łódek, e, po pociągi, e, przez jakieś hotele, hale, więc tak naprawdę no, spektrum zastosowań jest bardzo duże, więc chcieli po prostu byśmy zrobić taką specjalną serię dla bardzo wymagających e, ludzi. No i poza tym, co dzisiaj pokazaliśmy, myślę, że ten M Dot T sześć będzie tutaj e, rewolucyjnym produktem, czy po prostu w sensie, że e, to, co powiedziałem wcześniej, że to jest, będzie produkt na lata, czyli powiedzmy smartfon nam się kojarzy, że trzeba go wymieniać co dwa lata.
To wiadomo, bo się robi starszy. Na przypadku T sześć chcemy podążać za tym, co wcześniej mówiłem, czyli to będzie produkt na lata, na dziesięć lat, że będziemy dostarczać aktualizacje, e, jest bardzo stabilny, no, uruchamia się pół sekundy, no są takie rzeczy, które, które naprawdę, e, robią wrażenie.
Super. To w zasadzie wszystko. Dziękuję bardzo.